Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zobaczycie, jak ja totalnie zdominowałem serwer. Zabiłem bardzo dużo dobrych graczy. Oczywiście podam wam też tekstur paka na miecze i oczywiście sety tego z gwiazdkami, bo jest mega ładny. Oczywiście zostawcie suba, dzwonek, łapę w górę. Tekstur pak będzie na Discordzie. No i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam oczywiście do oglądania. Jestem podmiot.
Zabity.
Dał!
Dostał, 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 dostał rózgę, dostał.
Ty głównie padniesz.
Dostał na ten. Dawaj, ja mu dam na, na, na miksturkę lodową dam.
Zabiłem, jestem najlepszy.
Zabiję się.
Dobrze, pięknie, pięknie.
Dać ci żwacza? Daj żwacza.
Dałem.
Tu jest. No tu jest.
Tam jest debilu, kurwa.
Massive web, elki, elki, elki. Na elkach cały czas.
Małpa, małpa.
Cały czas buduj.
Buduję, buduję, buduję. Kręcę, kręcę, kręcę.
Zabiłem. Yes!
Marcin, Marcin.
Mieczyk! Mieczyk dziewiętnaście!
Tam.
Zrobiłem kurwa.
Krzychu, dawaj.
Wziąć na koncept, go odkopać.
O, super. Dobra,
Ty nie możesz zaryzykować jak chcesz.
no na dwa jeden możesz, no.
Kręcie. O, dobra.
Spadnie, spadnie na łebu.
Zabiłem.
Tego, to jest inny.
Ja mogę się!
Buduj się, buduj się. Łebuj, łebuj, łebuj się.
Buduj. Przy linii. Odkopują go.
Go, go, go,
Ja mu dam. Dałem mu uszy. Dałem mu uszy.
Trzymam, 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 trzymam.
Dawaj.
Buduj.
Walę, full, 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 walę.
Buduj, trzymam, buduj, buduj, trzymam. Dobra.
Dałem, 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 jest. Wyleciał?
Nie.
Nie.
Buduję klatkę. Dobra. Masz full klatkę, solo.
Rozkopuję, rozkopuję.
Ale full. Buduj.
Dobra, to jest dwa.
Podleć, podleć.
No, no, no,
Mam, mam, mam. Trzymam.
Zabiłem.
Wyjebał się.
Yy, pod lewym pierwszym. Pod lewym pierwszym, full dwudziestka dwójka.
Idę. Idę, idę, no idę już.
Dałem kol kolce zbiłem. Dawaj.
Rozgrałeś? Rozgrałeś?
Biłem mu.
Full chaos. Masz, masz, masz. Oj.
Dawaj.
Zaufałem, zaufałem.
Mam siłkę, mam siłkę, daj budo- bi bić.
Chodź tak, chodź tam, chodź tam.
Jest full, bo po, po, po gumce, po gumce jest, po gumce jest.
Janek.
Za uzupełnił.
Chodź tam. Mory, mory, mory.
Daj dynię, daj dynię, daj dynię, zaufaj.
Ja tu Już rzuciłem, rzuciłem.
Zabiłem, zabiłem jego, zabiłem jego kolegę.
Zabiłem.
Zrobiłeś?
Jezu! Jest!
Jest serwer? Jest serwer?
Co masz?
Serwer?
Full, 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 full.
Ja pierdolę.
Klip.
Stuwa mnie to nie wiem. Noki do bo mnie stuwa.
I oni wszyscy się dzieje, oni wszyscy
Dostał.
Po kolcach.
Mój też po kolcach, każdy po kolcach, każdy po kolcach, każdy po kolcach.
Dobry sklepie pierdolić specjalnie tutaj trzymać i takie potem pomagać.
Manalasie, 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 manalasie.
By się działo było.
Odwróć się w lewo, odwróć się w lewo.
Ej, czy...
Ja to byłem! Wiesz, jak się login
Zabij go.
Ej, jest taki głupi.
Ej.
Dam streama? Daj mi daj mi daj mi
Ej, chodź, przy, przy wyjściu, Krzysimir, przy wyjściu.
Dobra.
Nie ma.
No po wszystkim, po wszystkim, po wszystkim, po wszystkim.
To ja go! Dawaj.
Dobra, wejdź, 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 wejdź.
Chciałem to usuwać. Daj mrózgę.
Nie, u...
Massive.
O, ty
Łaby
Nie miałem łebów, nie miałem łebów, nie miałem łebów.
go, łaby go, łaby go, ej,
Nie miałem łebów.
Zabiłem.
na
Je...
Masz, masz, nice.
Jakie gówno, jakie gówno, nie mogę.
To masz, to masz, to masz.
Ej. On miał czaszkę, to czaszka L! To ma...
A jakie C H jest?
Zgubiłem namiary na niego.
Jakie C H jest?
Dawałem streama i zgubiłem namiary.
Mam go, mam go, mam go.
Jakie C H jest?
Masz go!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tak, to on!
Trzy bezelek, trzy bezelek dałem.
Kozie, na kozie?
Złem...
Nie.
Tak, tu jest. Czekaj, gonię go.
Le...
Gdzie on jest?
Na kozie, na kozie.
Krzysiek, on ma Ewę. No nie, no klipa robię.
Rzuciłem dynię. On ma Ewę, on ma Ewę.
No klipa robię nawet, no.
Massive.
Gdzie to?
Zabiłem.
Zabiłeś!
Mury, mury, mury.
I Delphi się wkleje, Delphi się wkleje.
Dobra. Zabiję, zabiję dwójkę, dwójkę. Full level. Nie daj mu.
Breci, breci, breci. Mury, mury, mury.
Trzymajcie.
Nie, ja muruję. Jestem piętro.
Wchodzę klatkę. Zabiję, zabiję kolejnego. Ej, wchodzimy pod nether.
Tak,
Dam stanerki.
Dark Ja pierdolę.
ja
A dark energii to nie tylko sety i level topowy frajerze.
Dzięki za Chłopie, ja mam taką rozkminę, nie? To jest problem.
Zabiję, zabiję, zabiję.
No kozak.
Dobra, yy, jest grup. Coś, czego nigdy nie zdropowałem przez ostatnie chyba dziesięć lat. I nigdy nie trzymałeś tego w łapie. O kur...
Lassa.
Lupa?
Dał mi, dał mi!
Lupa. Lupa?